Drodzy wierni, dzisiejsza katecheza jest już takim dodatkiem do tych ostatnich katechez, w których poruszyliśmy kwestię religii z punktu widzenia tego pierwszego aspektu, a mianowicie tej nieustającej, jakby powracającej ciągle jakiejś takiej wzrastającej świadomości dotyczącej tego, kim jest Bóg. Więc dzisiaj zajmiemy się kwestią Pisma Świętego w pewnym sensie. Mianowicie Pismo Święte jest oczywiście niezwykle istotne dla teologii, dla naszego życia duchowego również. I tutaj w tej samej kwestii sumy teologicznej w artykule 9 tym doktor Anielski zastanawia się, czy Pismo Święte powinno używać przenośni. To jest właśnie coś bardzo praktycznego, bo bardzo często na kazaniach, przynajmniej ja się staram Ewangelię wyjaśniać, a wyjaśnianie Ewangelii wymaga właśnie użycia owych przenośni. Wymaga odnalezienia tego duchowego sensu, a on oczywiście już zakłada wykorzystanie przez Pana Boga, przez Pismo Święte przenośni. I wobec tego święty Tomasz tutaj zastanawia się, czy to jest w ogóle na miejscu, żeby Pismo Święte zamiast mówić wprost, jak jest, zamiast mówić, o co konkretnie chodzi, zamiast tego używa przenośni. Czy to możemy tylko jakoś sztucznie, w sposób jakiś taki zupełnie dowolny sobie sami tak żeśmy założyli i próbujemy znaleźć ten duchowy sens, a wcale go tam nie ma. Może postępujemy w ten sposób niewłaściwie. Więc tutaj jako zarzuty pojawiają się następujące argumenty. Więc po pierwsze, święty Tomasz mówi, że użycie przenośni jest rzeczą zupełnie oczywistą w poezji. To poezja jest właśnie jakby miejscem, w którym można spotkać przenośnie, a ona jest, jak tutaj zaznacza, najniższą spośród nauk. Natomiast teologia, jak już wiemy, jest nauką najwyższą i wobec tego wydaje się, że nie powinno się w Piśmie Świętym, nie powinno się w teologii używać przenośni. Drugi argument jest następujący. Otóż celem nauki teologicznej jest przecież nic innego jak ujawnianie tych najwyższych prawd, a przecież tego rodzaju podobieństwa przenośnie wydają się raczej zaciemniać prawdę, bo one to robią w sposób niezbyt precyzyjny. Skoro ta nauka ma wyjaśniać nam sprawy najważniejsze, no to jednak należałoby oczekiwać tego, żeby objawienie, które pokazuje nam zasady, na których opiera się teologia, żeby faktycznie po prostu Objawienie używało języka bardziej jakiegoś precyzyjnego, ściślejszego, takiego, w którym można bez problemu uchwycić, o co chodzi. I trzeci argument jest taki, że skoro już nawet jesteśmy już nawet na poziomie właśnie tego użycia takich przenośni, to na pewno no, dziwną byłoby rzeczą, gdyby te przenośnie wykorzystywały odniesienia do tych stworzeń najmniej doskonałych. Pan Bóg jest przecież najdoskonalszy i dlatego jeśli mielibyśmy przez coś go, przez jakieś obrazy, przez coś mielibyśmy go jakoś uwidaczniać, no to przez coś szlachetniejszego zdecydowanie niż te stworzenia materialne, takie najniższe, najbardziej powiedzmy takie no, elementarne. A tak przecież jest bardzo często. Pismo Święte pokazuje nam te rzeczy duchowe, na przykład Kościół Święty porównuje do owczarni czy do winnego krzewu, czyli do rzeczy takich bardzo pospolitych, do takich rzeczy zupełnie no, nic prawie nieznaczących. Dlatego wydaje się, że przenośnie tutaj nie powinniśmy po prostu ich jakby szukać, nie powinniśmy starać się na tym poziomie takim duchowym szukać sensu, tylko jakoś inaczej. Ale właśnie Tomasz tutaj zauważa, że tutaj bardzo mądrze, że pisze tak, że zgodnie ze swoim charakterem Pismo Święte podaje nam sprawy Boże i duchowe właśnie za pomocą podobieństw rzeczy cielesnych. Dlaczego tak jest? A to dlatego, że Pan Bóg daje wszystkim swoim stworzeniom to, co jest im potrzebne, to, co jest jakoś dostosowane do ich natury. Otóż właśnie w naturze człowieka leży to, że poznajemy te rzeczy nawet najbardziej wzniosłe zawsze za pomocą zmysłów. Nasze zmysły zaś postrzegają właśnie te rzeczy materialne. I tak naprawdę, ponieważ wszelkie poznanie bierze swój początek od zmysłów i zawsze posługujemy się potem nawet podczas wyobrażania sobie czegoś bardzo wzniosłego, zawsze korzystamy jednak z tych obrazów takich no, zmysłowych, jakichś wyobrażeń, które powstały na bazie zmysłowego poznawania rzeczy takich bardzo małych, bardzo drobnych. I dlatego nic więc dziwnego, że i całkiem słusznie pisze święty Tomasz, całkiem słusznie w Piśmie Świętym podaje się nam sprawy duchowe pod przenośniami rzeczy cielesnych. Właśnie to wynika po prostu z naszej ludzkiej natury. I tutaj jeszcze Tomasz zaznacza jeszcze drugą ciekawą rzecz, bo ona też pokazuje nam to, czym Pismo Święte już w czasach świętego Tomasza w XIII wieku było, bo pisze Tomasz, że wypadało również, by to Pismo Święte, które ma być masowo udostępnione wszystkim ludziom, stosownie do słów apostoła, jestem dłużnikiem, tak uczonych, jak i niewykształconych, podawało prawdy duchowe poprzez podobieństwa rzeczy cielesnych, tak by nawet nieuczony prosty lud je poznał, ten lud, który nie jest zdolny pojąć prawd oderwanych Wprost tak, jak są same w sobie. Tak jakby w ten sposób widzimy z jednej strony bardzo mocny argument, który wskazuje, dlaczego Pan Bóg posłużył się owymi przenośniami. Rzeczywiście tam Duch Święty, który jest tym pierwszym autorem Pisma Świętego, je zawarł, ale jakby rozumiemy też jeszcze drugą rzecz, to jest jakby kontrargument wobec tych wszystkich protestanckich ich wymysłów, jakoby to dopiero Marcin Luter czy tudzież inni herezjarchowie dopiero Pismo Święte ludowi jakoś ukazali, tak jakby to Pismo Święte wcześniej było nieznane albo przeznaczone tylko dla teologów. Owszem, później wskutek właśnie działania, paradoksalnie wskutek działania protestantów, zaczął Kościół Święty uważać, by Pismo Święte tak łatwo nie było właśnie jakoś interpretowane, czytane przez ludzi tak zupełnie bez jakiegoś przygotowania i paradoksalnie właśnie protestanci się do tego przyczynili, że trzeba było, Kościół jakby zaczął trochę ograniczać ten dostęp do Pisma Świętego w tym sensie, by i w tym celu, by po prostu wierni nie zaczęli znajdować tam jakiegoś własnego, według własnego rozeznania jakiegoś sensu. Ale jeszcze zanim to się stało, kiedy wierni jeszcze chętnie słuchali swoich pasterzy, którzy im podawali sens Pisma Świętego i najpierw też oczywiście podawali samą treść, wówczas, jak widzimy, Pismo Święte rozumiano, że jest właśnie dla takiego masowego wykorzystania, że ma być takim pokarmem dla wiernych, takim zupełnie codziennym. Tak? I zresztą Księga Psalmów była w dawnych czasach, była przecież faktycznie jakoś dużo powszechniej używana niż obecnie na przykład do takiej codziennej, zwykłej modlitwy. Więc to jest bardzo ciekawe. I teraz jeszcze następuje odparcie owych argumentów, bo to, że te argumenty na początku trzy zostały postawione, to nie wolno tak nad tym przejść do porządku dziennego, trzeba na nie jakoś odpowiedzieć. I tutaj, jeśli chodzi o tą poezję, to jest tutaj podkreślone przez Tomasza, że jednak jest nieco inaczej, bo poezja po prostu opiera się na samych przenośniach, po prostu taka jest jej natura. Natomiast jeśli chodzi o teologię, to posługuje się ona dla pożytku człowieka. Teoretycznie mogłaby tego nie robić, znaczy objawienie mogłoby wyrazić swoje zasady, zasady teologiczne mogłoby wyrazić w sposób taki bardzo ścisły, w sposób bardzo abstrakcyjny, ale byłyby one wtedy z mniejszym pożytkiem dla wiernych. Drugi argument, dlaczego właśnie nauka najwyższa używa samych przenośni. To jest bardzo ciekawy argument. Mianowicie tutaj Tomasz zauważa, że te obrazy i podobieństwa zmysłowe spowijające promień Bożego objawienia wcale go nie gaszą, ani też nie zaciemniają. Jego prawda świeci nietknięta. Promień ów nie dopuszcza do tego, by umysły, które otrzymały objawienie, zatrzymały się na obrazach, ale podnosi je do poznania ich prawdziwej, myślowej treści, aby z kolei za pośrednictwem tych, co otrzymali objawienie, i inni o niej byli pouczeni. Stąd też to, co Pismo Święte w jednym miejscu podało w przenośniach, na innym miejscu to samo zawiera wyraźnie i jasno, bez obsłonek. A więc widzimy, że i tak faktycznie jest, bo można wiele takich przykładów znaleźć, że w jednym miejscu tylko jakby na poziomie takim duchowym można pewną prawdę znaleźć w Piśmie Świętym, ale z kolei są takie miejsca w Piśmie Świętym, które wyrażają tą prawdę w sposób bardzo jasny, w sposób bezpośredni. Tak, na przykład w Ewangeliach możemy często znaleźć pod osłoną pewnych obrazów, a jednocześnie święty Paweł Apostoł w swoich listach w sposób bardzo taki precyzyjny wyjaśnia te same prawdy, ale w sposób trudniejszy. I tutaj Tomasz jeszcze właśnie dopowiada, również i owo spowicie obrazami nie jest bez pożytku. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze jest przedmiotem głowienia się dla uczonych i chroni od pośmiewiska ze strony pogan. Właśnie, to jest bardzo ciekawe, że przez to, że te wielkie treści, takie bardzo ważne prawdy naszej wiary, te bardzo głębokie treści są w jakiejś mierze ukryte pod osłoną pewnych przenośni, to też w ten sposób chroni przed pośmiewiskiem ze strony tych, którzy by po prostu nie byli w stanie, bo nie mają łaski Ducha Świętego, nie byliby w stanie tego sensu duchowego poznać i w ten sposób są jakby te prawdy przed nimi jakoś osłonięte. I na trzeci argument, dlaczego właśnie wykorzystuje Pismo Święte raczej te obrazy takich rzeczy niskich, a nie te rzeczy wyższe, to tutaj bardzo ciekawie święty Tomasz, powołując się na Dionizego, zauważa, że trzy aż można takie argumenty znaleźć, dlaczego właśnie te niższe rzeczy. Więc po pierwsze, dzięki temu człowiek łatwiej uniknie błędu. Paradoksalnie. Dlaczego? Bo jasno bowiem widzi, że nie mówią o Bogu we właściwym sensie. Innymi słowy, gdyby Bóg był pokazywany w Piśmie Świętym jako coś bardzo wzniosłego, jakieś takie obrazy, które są bardzo wzniosłe, wtedy można by pomyśleć, że faktycznie Bóg właśnie tym jest. Natomiast skoro czytamy na przykład w Księdze Rodzaju, że Pan Bóg poczuł miłą woń i tak dalej, więc wiadomo, że to są tylko pewne przenośnie. Wiadomo, że tego w żaden sposób, nikt tego w ogóle nie wpadnie na pomysł, że to można rozumieć dosłownie. I dlatego gdyby, tutaj jak pisze Tomasz, mogłoby się to stać wątpliwe, gdyby Pismo Święte przedstawiało sprawy Boże za pomocą podobieństw ciał szlachetnych. Zwłaszcza grozi to tym, których myśl do niczego wyższego ponad ciałem istniejącego dojść nie zdoła, co w dawnych czasach było dość powszechne. Dlatego właśnie Pismo Święte lubiło posługiwać się tak jakby grubymi obrazami. Po drugie, ten właśnie sposób bardziej odpowiada takiej znajomości Boga, jaka w obecnym życiu jest dla nas dostępna. Ukazuje nam bowiem raczej to, czym Bóg nie jest, niż to, czym jest. Innymi słowy, kiedy Pismo Święte próbuje nam ukazać Boga i Boże sprawy za pomocą bardzo grubych symboli, jakichś obrazów, podobieństw, to w ten sposób też nam chce dać do zrozumienia, że my tutaj na ziemi tak naprawdę dużo lepiej poznajemy to, czym Bóg nie jest, niż to, czym Bóg jest. W ten sposób nam pokazuje, że Bóg jest wielką tajemnicą, a więc też w tym kryje się pewna jakaś racja i coś bardzo takiego ważnego stoi za takim, a nie innym sposobem wyrażania się Pisma Świętego. I trzeci Argument, mianowicie, że znowu, bo tego rodzaju te drobne i takie grube figury chronią sprawy Boże przed niegodziwością ludzką, bo tam człowiek, który jest właśnie niegodziwy, nie szuka prawdy Bożej, ale chce jakoś Pismo Święte wyśmiać, po prostu nie znajdzie pewnych tajemnic, bo one będą dla niego zakryte. To dzisiaj na tyle. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.